Siema widzowie z kolejnego odcinku z kanału Henio i ekipa.
Siema widzowie. Ja pierdzielę.
Dzisiaj jest coś takiego, bo ostatnio trafiłem Kitsuna. Tak, trafiłem.
Z rola?
Tak, i trochę mi się nudzi już Leopard, więc ze mną jest oczywiście T-Fox Gaming.
Tak, ja to wszystko pisałem.
Tak. I jest tutaj tak. Trade Kitsune, jem Kitsune, resetuję się z Kitsunem, wychodzę z Kitsunem.
Miałem Kitsune. Wychodzę z Kitsunem i giveaway na Kitsune na 500.
Dokładnie, więc będziecie może.
Więc będziecie może mogli zdobyć Kitsune za darmo.
No oczywiście więcej szans jest na traduję i jem Kitsune. Więc no, to...
No, ale jednak to może być jedno z najgorszych wydarzeń w Karola życiu, bo pierwszy raz to jest najlepszy traf, jaki trafił.
No,
I mózg, jak się z nim zresetuje, to jest alegoria.
to jest problem. Więc zanim to proszę, zostawcie teraz łapkę w górę i subskrypcję.
Bo my ryzykujemy Kitsuna.
Błagam. Błagam was. Dobra. Losuję. Nie, zamykajmy oczy, zamykajmy oczy.
Ja ci powiem, czy coś dobrego, czy nie.
Wiecie, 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 wiecie. Losowało się?
Ojej.
Okej.
Dobra. Żeby było bardziej intens,
No.
robimy do 4.
Dobra.
Żeby jak teraz się wylosuje Trade Kitsune, to będzie jedno to, jedno to.
Ta. Nie do trzech, bo zawsze do trzech razy sztuka.
No dobra, zamykacie?
Nie, będę już patrzył tak szczerze. I traduję Kitsune. Usuwamy je czy nie?
Nie.
Okej.
Jak teraz się trafi reset albo wyjście, to musimy jeszcze raz.
No.
Zamknij na finałowe. Co jednak robimy? Tradujemy Kitsuna.
A nie chodziło ci, że musi trzy razy wypaść to samo?
A tak. No.
No właśnie.
Zapomniałem.
<laughs>
Dobra. Co byś wolał?
Szczerze chyba tradować. Uuu, wow, ej.
Giveaway na Kitsuna.
Okej.
Okej. Jeden punkt.
Jak będę traduję Kitsuna, to wygrywa to. Jem Kitsuna ma 2 punkty.
Czyli jeden punkt ma giveaway na Kitsuna.
Okej.
Co teraz?
Oho, oho, tradujemy Kitsunika.
Czyli jednak jest trade.
Więc no, ale żebyście nie byli poszkodowani, zrobię giveaway.
Tylko nie na Kitsuna.
No, niestety, co nie.
Ale no, może kiedyś będzie.
<laughs>
Na okrągłe 1000 subów będzie na Kitsuna.
Dokładnie jak będę miał.
Jak będziesz miał?
<laughs> Co nie? Więc no, to my przełączamy się do Blox Fruit.
Czy jednak tradujemy?
Dobra. Okej. Jest git. 3, 2, 1. Dobra, jesteśmy już w Blox Fruits. I na jaki giveaway? Na co, na co, na co, na co? Pytanie.
No Ice!
<laughs>
Za mało. Na Spirita.
Spirita?
Spirita. Albo na T-Rex.
Okej. Ileksia? A początku na Spirita, co ty na to?
Na ile?
Na 400.
Na 400 na...
Albo 350, bo Spirit nie jest aż taki drogi.
Tak, na Spirita na 350, a na 400 na T-Rex. Na T-Rexa.
Dokładnie, więc widzowie, wiecie, co macie robić. I oczywiście, nie musicie dołączyć do jakiegoś Discorda czy coś.
Po prostu zrobimy losowanie na kole.
Bo nie... Dokładnie. I co macie zrobić? Oto teraz pytanie.
No subskrypcja.
Szybka subskrypcja, like. I co muszą napisać w komentarzu?
Dajcie suba T-Foxowi. Ja potrzebuję subów.
Nie marudź! Weź się do pracy, a nie żul!
Ale ja chcę tylko 5 subików, ja mam 3, no. Dajcie mi.
Nie żul, nie żul.
Nie chce mi się nagrywać, bo mam mało subów. Jak będę miała więcej subów, to będę daily robił, albo no człowieku!
Ale żuli. Ale żuli.
Ja też będę cię sponsorował na odcinkach, więc się nie odzywaj.
Ale żuli. Weź się do pracy, chłopie.
No wezmę się, ale ja ci pomagam ogólnie w tych odcinkach wszystkich.
Uczestniczy.
Ja ci pomagam, miniaturki już zrobiłem do jednego odcinka.
O, do jednego.
Ja mogę to więcej robić, ale...
No dobra, to czekaj. Coś trzeba tak kreatywnego wymyślić.
Ja też będę robił giveaway.
A coś trzeba kreatywnego wymyślić, żeby napisali. Mam pomysł. Muszą wymyślić swojego fruita.
Tak.
Który by dodali. Dobra. Dobra, naradziliśmy się. Naradziliśmy się.
Narada.
Ostateczny werdykt. Jak się to mówi? Werdykt. O.
Werdykt.
To jest na wymyślcie swojego fruita w komentarzach, który byście chcieli i tego.
I możecie napisać moce.
Możecie mocno napisać, jakby...
Jak wam się nudzi.
<laughs> Dokładnie. Możecie nawet opisać te moce, ale po prostu, nie wiem, zróbcie nazwę, nie wiem, na przykład jakiej rzadkości, ile kosztuje. Jeśli będziecie chcieli, to napiszcie jeszcze moce. Jeśli wam się serio, serio nudzi, to opiszcie te moce. I to nie będzie jakby losowane z kwestii.
Ale możemy.
Start.
No.
Siemanko widzowie, jakby <clears throat> mieliśmy takie problemy techniczne i musiało być cięcie, ale wracając. Musicie właśnie zrobić tego, opisać swojego fruita, mówiliśmy o tym, co nie?
Więc i tak, jeśli ktoś będzie tak kreatywny bardzo, ma większe szanse, że znaczy sorry, nie to, tylko tego.
No dostanie budę.
Powiedz. Dostanie Buddę dodatkowo. Jak wygra, oczywiście.
Jak wygra. Nie dla wszystkich, tylko dla tej osoby, która wygra.
Która wygra i będzie miała no ten rozwinięte zdanie, wiecie, że no wszystkie moce opisane i w ogóle.
A jak nikomu się nie będzie chciał, to nikt nie dostanie. No i tyle.
No jest.
Lepiej dla nas.
Lepiej dla tradowania.
No. No, to chyba tyle.
No, to na tyle, pa. Czekaj, czekaj, jeszcze nie, jeszcze nie. To się wytnie, to się wytnie. No, to tyle, jak mówił Tifox. I jeszcze muszę wam coś pokazać. Chwilka. Patrzcie na to, co zobaczyłem. Chwila, shop. Coś mi wysłał gifta. Rocket, permanent rocket.
Niech ktoś nam powie, kto to jest.
No, Burning Nico 1553. No, oczywiście pozdrawiamy.
I możecie nam wysyłać.
Wysyłać my oczywiście wszystko będziemy pozdrawiać, ale wiecie, nie musicie, co nie? Jeśli chcecie, nie musicie jakiś, nie wiem, kurde, jakiś perm dragonów czy coś.
Po prostu jesteśmy bardzo szczęśliwi.
Tylko co jest najtańsze tutaj? Chyba?
Nawet jak dacie nam perm Rocket, to jest już
Nie, najtańsze jest...
Perm Rocket.
Nie.
A nawet 15 minut Expo Boosta.
Będzie git, co nie?
Wszystko, wszystko.
Wszystko. Po prostu jeśli chcecie zostać pozdrowieni, no to po prostu możecie dać.
A jak ktoś wyśle coś większego, to będziemy jeszcze bardziej zadowoleni.
A to wtedy tego, dodamy go do friendów.
Na przykład jak ten chłop Burning Nico 1553 się odezwie pod tym odcinkiem, to dajemy go do friendów.
To dodaję go do friendów. Dokładnie. Cała ekipa go dodaje. Więc, no, bardzo dziękuję.
To tyle.
Już odbieram. Jest permanent rocket. Dobra, zmieniamy na permanent rocketa. Mój pierwszy permanent. <laughs> Nie.
Serio zmieniasz?
Albo...
Nie, no nie zmieniaj jeszcze.
Dobra, <laughs> jeszcze.
Jeszcze, ale będziemy zmieniać Leo, już nie będziemy Leo używać.
Więc zobaczycie już, na co zmieniliśmy w kolejnym odcinku. To na tyle. Nara.